Dzisiaj będziemy mówić o reperowaniu rzeczy. I jak wiecie, ciężko jest pieniądze zarobić i bardzo łatwo jest pieniądze po prostu roztrwonić, wydać i no i tyle. No i co? I wydaliśmy pieniądze i pieniędzy nie mamy. A czasami są małe rzeczy, które możemy zrobić i dzięki temu, że coś na przykład zreperujemy, to sobie zaoszczędzimy pieniądze. I no dam wam przykład. Ja jestem osobą dość zamożną. Oczywiście nie jestem tam jakimś miliarderem, ale jestem finansowo całkiem ok. I chcę wam dać dobry przykład dzisiaj tego, w jaki sposób ja naprawiłem sobie coś, co mi sprawia przyjemność, a przy okazji zaoszczędziłem pieniądze. Więc chcę wam tutaj dać przykład. Notabene jest to spółka giełdowa Sony, więc kupiłem bezprzewodowe słuchawki Sony i te słuchawki mają jeden mankament, mianowicie te nauszniki te oryginalne nauszniki się po prostu zużyły. No i zaczęła mi wystawać taka żółta gąbka, zaczął ten plastik trochę odstawać, więc wydawało się, że no trudno jest je używać, też głupio się wygląda. I wiecie, ja za te słuchawki zapłaciłem 1000 złotych, może nawet więcej, bo chyba coś w Tajlandii koło 10 tysięcy batów, więc trochę więcej, może 1100 złotych na polskie pieniądze. I jestem z tych słuchawek bardzo super zadowolony. Fajny dźwięk, zastępują mi praktycznie cały zestaw głośników, jak na przykład gdzieś jadę, to sobie bezprzewodówki zakładam, jestem w hotelu czy gdzieś i mogę się po prostu cieszyć dobrej jakości muzyką, czy jak chcę coś dobrze odsłuchać. Ale ponieważ mi się te nauszniki zużyły, no więc mógłbym po prostu wziąć i te słuchawki po prostu wywalić, no bo zużyły się nauszniki i teraz, no co dalej? Może nawet celowo te nauszniki robią w taki sposób, żeby one za długo nie wytrzymywały, tak jak czasami jest dobry zegarek, ale w zegarku pęka, czy zużywa się pasek, no i niektórzy ludzie też zmieniają zegarek, dlatego że zepsuł się pasek. Więc co zrobiłem? Zapytałem się w sklepie ze słuchawkami, gdzie mogę takie nauszniki kupić. Dano mi adres tutaj tajskiej spółki, która tym się zajmuje. I dosłownie za 50 zł, za 55 zł, więc słuchawki kosztowały mnie 1100 zł. 1100 zł. I A wymiana nauszników kosztowała mnie 50 zł. Więc sami widzicie, że warto jest takie rzeczy naprawiać, bo wyrzucenie po prostu dobrego sprzętu, który jest dobrym sprzętem, i po prostu kupowanie nowego byłoby bez sensu. I teraz popatrzcie, ile rzeczy czasami mamy w domu, które można byłoby naprawić, ale ludzie tego nie naprawiają i to wyrzucają. A często to jest kwestia zapytania się kolegów, jak to zrobić, koleżanek, może poszukania na internecie, może zamówienia jakiejś małej części po prostu i naprawienia tego. I w ten sposób sobie zaoszczędzimy dużo pieniędzy. Lekcje, czy właściwie nie tyle lekcje, co wideo o tym, jak na przykład dbać o swoje samochody, robiłem, było już ich kilka. Jak dbacie o coś, to znowu jedna rzecz to jest coś naprawić, a druga rzecz to starać się, aby to się po prostu nie popsuło. Jak dbamy o coś i to się nie psuje, no to efekt jest później taki, że będziemy mogli tym danym sprzętem się dłużej cieszyć, będziemy mogli go dłużej używać. Nawet taka drobna sprawa, jak kupienie oprawki, wiecie, na telefon. Ja sobie kupiłem tym razem takiego dobrego, wypasionego Huawei'a. Już go używam kilka miesięcy, ale upadł mi kilka razy. I akurat tak szczęśliwie upadł, że zawsze, zawsze upadł na tą plastikową obwódkę, czy tą plastikową obudowę. Gdybym tej plastikowej obudowy nie miał, no to zostałby po prostu zniszczony, albo by się pokiereszował. Także mówię, no takie drobne sprawy, ale jak sobie pomyślicie o tym, jak nauczycie się o takie rzeczy dbać i będziemy żyć powiedzmy kilkadziesiąt, kilkadziesiąt lat, dla niektórych jak jesteście młodzi, no to to może być jeszcze 70-80 lat, to na przestrzeni życia, jak się nauczymy właśnie takich rzeczy, typu dbać o rzeczy, naprawiać rzeczy, nie wydawać na sprawy, które niekoniecznie są nam potrzebne, to będzie nam łatwiej zbudować kapitał, dzięki któremu będzie nam finansowo łatwiej, będziemy mogli się finansowo posunąć do przodu. To są niby takie proste rzeczy, ale widzę, że niektórzy ludzie jeżdżą na jakieś specjalne szkolenia, myślą, że w jakiś sposób inaczej sobie głowę odrutują i to spowoduje jakieś wielkie zmiany u nich. I nie twierdzę, że tak nie jest, bo jakieś rzeczy związane z samorozwojem czy uczeniem ludzi pewnych rzeczy, pewnych zachowań, myślenia, jak najbardziej to może działać. I na przykładzie wielu osób też można powiedzieć, że to zadziałało, zostało zainspirowane, ale często, zanim, wiecie, wejdziemy na jakiś bardzo wysoki poziom, dobrze jest zacząć od takich mniejszych spraw, które pomagają nam w tym, abyśmy mieli więcej pieniędzy. Dam Wam kolejny przykład, jak pewne rzeczy udoskonalać, bo To jest taka może głupia historia, może ktoś z Was się uśmiechnie, ale tak. Te słuchawki, te fajne słuchawki mają pokrowiec, fajny pokrowiec, Sony. I widzicie, i ten pokrowiec jest super, no bo oczywiście chroni te słuchawki, są w nim kable, ale jak oni oryginalnie zrobili ten pokrowiec, to widzicie, ten pokrowiec, popatrzcie, teraz ten pokrowiec ma rzepy. Ma tutaj, ma tutaj rzepa, ma tutaj rzepa i również ma rzepa tutaj, bo tutaj w tym miejscu trzymam po prostu kable. I teraz mogę te rzepki to wsadzić sobie za tego rzepa, zamknąć to, ale wiecie co? Tego oryginalnie nie było, więc te kable mi cały czas wypadały z tej tutaj coś a la kieszonki. Później jak na przykład chciałem to dopiąć, to mi zawsze to tak trochę odstawało. Taka trochę irytująca sprawa. I znowu widzicie, z małą ilością inicjatywy, no dosłownie, no bo przypuszczam, że każda babcia jest w stanie jakiegoś rzepa, czy tam rzepa przyszyć. Tak, ja akurat to wziąłem do pani, która mi tutaj czasami jakieś spodnie skraca, czy zwęża, czy przedłuża, takiej naszej lokalnej krawcowej. I ona mi to, wiecie, zrobiła za, nie wiem, chyba 10 czy 20 złotych, jakieś drobne rzeczy, ale to jest niby taka drobna sprawa, ale wiecie, wsadzenie słuchawek, gdzie już później też to wszystko nie wyskakuje, nie wylatuje, gdzie po prostu to się fajnie zamyka, to czuję, że o, to jest teraz dokładnie to, co po prostu, co chciałem mieć. O, i teraz sobie zamykam to, widzicie, i tak wyglądają te słuchawki już zamknięte z tym opakowaniem na rzepa. Więc jedna rzecz reperowanie, a druga rzecz udoskonalanie pewnej rzeczy, co nam pozwala na przykład na to, że może nie musimy czegoś kupować, albo używamy coś i nam teraz to bardziej, wiecie, w życiu pomaga. Dam wam kolejny przykład. Miałem w mieszkaniu takie uchwyty na szufladę, na drzwi, po prostu w kuchni. I te uchwyty wystawały. To znaczy one wystają, te oryginalne wystawały. I wiecie, jakie to było irytujące? Już nieraz prawie, że sobie telefon rozwaliłem, bo czasami coś robię rano, no nie wiem, jajecznicę, albo sobie kawę robię, herbatę, czy tam jakąś, czy tam sobie jakiegoś tosta robię. I czasami słucham po prostu na kablu, albo na przykład z kimś rozmawiam, nie? O, powiedzmy, mam jakiś tam zestaw, z kimś rozmawiam, albo tak na przykład słucham, ale załóżmy, że słucham z kablem, bo powiedzmy bateria słaba. Ale o co chodzi? Niby taka drobna sprawa, ale powiem wam, jak ja to udoskonaliłem, to od razu czuję, że mi się jakość życia poprawiła. Bo wiecie, co zrobiłem? Poszedłem po prostu, bo to mieszkanie, w którym mieszkam, to nie jest moje mieszkanie. To jest mieszkanie, które wynajmuję.
Nie jestem właścicielem żadnego mieszkania w Bangkoku. Mam jedno mieszkanie, którego jestem właścicielem w Polsce, ale w Bangkoku nie mam, więc nie moje mieszkanie. Ale sobie te uchwyty, czy te, no, uchwyty, nazwijmy to, nie wiem, jak to się po polsku nazywa, handles po angielsku, odkręciłem, zmierzyłem, kupiłem takie same, właściwie nie zmierzyłem, dałem przykład, dałem jeden jako przykład, więc znalazłem w hardware store po prostu taki sam. I te wszystkie na dole, w tych dolnych półkach, szufladach, drzwiczkach zmieniłem. Zmieniłem. Te stare trzymam, jeżeli właściciel, gdybym się wyprowadzał, to mu po prostu te stare przykręcę. I teraz wiecie, jaka jest fajna sprawa, jak ja sobie teraz tą herbatę robię rano, czy kawę i już nie mam tej samej historii, że mi się ten kabel zahacza o ten wystający koniec i wyrywa mi, albo wyrywa mi kabel z telefonu, albo wyrywa mi telefon z kieszeni, muszę go w ostatnim momencie łapać. Popatrzcie, takie niby drobne sprawy, ale one nam również pomagają w życiu, abyśmy mieli lepszą jakość życia. Coś nas po prostu nie denerwuje. I teraz tak, te ostatnie historie akurat o tych uchwytach to może nie są za bardzo związane z inwestowaniem, czy powiedzmy przyszywanie rzepów w pokrowcu na słuchawki, ale sam początek o tym, że jak coś wyreperujemy, to nam to oszczędza pieniądze, a często mamy jakąś rzecz, którą po prostu lubimy używać i dzięki temu, że ją wyreperowaliśmy, to możemy się bardziej tą, czy dłużej tą rzeczą cieszyć. To są fajne rzeczy i dzięki nim będziemy mieć więcej pieniędzy. Jeżeli jest coś, co sami wyreperowaliście i dzięki temu zarobiliście pieniądze, to piszcie poniżej. Zapraszam do dyskusji i pozdrawiam Was.
Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonanym.